No, ale kiedyś tak nie było w jedynce, bo to w jedynce był taki koleś, który na YouTubie nagrywał właśnie, jakim jest progamerem, kurde, on tam robi takie rzeczy, to była magia po prostu. Dobra, robimy sobie przerwę na reklamki i zaraz lecimy dalej. Pace wjazdy. Piąteczka dla ciebie, dzięki serdeczne. Dzięki wielkie.
Dead man.
A robimy sobie chwilę przerwę na reklamę i zaraz, zaraz lecimy dalej.
Dead man.
Hello man.
Hello man. You're a dead man. Czekaj. Teraz na mnie. Właśnie gram w CS-a, jestem.
I jak tam u was, panowie?
Dobra, no, mata wywala, no.
No właśnie.
Izak jeszcze
Ej, Domelek.
Słucham?
Jeszcze
Domelek, odmutuj się na chwilę. Domelciu.
Gołąb, powitaj Izaka.
Gołąb.
I pokójcie go, pokójcie go. Pokójcie go. Czekaj, Izak.
No nie wiem, czy ja chcę.
Na streamie.
Czekaj, Izak, Domelek miał do ciebie sprawę.
No właśnie, poczekaj, bo to musi być na streamie.
Domelek się nie odzywa.
Gołąb.
Spokojnie, spokojnie, chwila, chwila.
Domel.
Pewnie mu jakieś gołębie ukradły ten mikrofon.
Gołąb, lamusie. Już nie
Chwilę na podkładce siedział.
I salta na kurwie.
Domel.
No nie.
Mac, dołączyłeś?
Zawstydził się chyba.
A co to za Maciek jakiś?
No, próbuję wejść do gry, ale się nie da, bo jest poczekalnia pełna.
No właśnie, Maciek jakiś.
się wbił. No to go zmotujcie. O, siema Domel. Domel, jak na imprezie?
Ja pierdolę, kurwa na imprezie było zajebiście.
Gołąb,
A gdzie byłeś na imprezie?
No ja pierdolę jakiś klub, kurwa.
Jakiś to znaczy?
Ale to wróciłeś tak wcześnie do domu? Przed drugą?
No kurwa, bo koledzy wymiękli.
Wymiętkli.
Okej.
To jakieś miękkie fajne, to musisz lepsze towarzystwo znaleźć chyba.
Jest na live.
Nie. No przecież ja nie streamuję dzisiaj, ja dzisiaj tylko gram w Left 4 Dead z subami, także na luzie.
No.
Ale przepraszam cię, znaczy, że ci przeszkadzam.
Nie, ale absolutnie, absolutnie.
A ja sobie z ciekawości wejdę na Facebook, na na
Ja pierdolę.
Słucham?
Jeba, wychodzi na Facebooka.
Czemu się śmieją wszyscy?
Wiesz co, bo wcześniej dobry dowcip tam Gwyn powiedział, strasznie śmieszny.
No.
Powiedział Izak co grotto i wszyscy mają bekę od 15 minut.
Ja zawsze dobry dowcip opowiadam.
Bo co się śmieją?
Izak co, no ten dowcip Izak co grotto, no zawsze jest śmieszny, nie?
No Jezu, no wiesz, no, biorąc pod uwagę dzisiejszy opening, gdzie Izak 11 grotto otworzył, no to wiesz.
A to dzisiaj otwiera się gdzieś skrzynki, że tak się śmieją wszyscy?
No, dokładnie. Dzisiaj opening nic nie poleciało, grotto poleciało tylko.
Słuchaj, to się nie przejmuj, bo ja zawsze otwieram szynki, to mi nic nie wylatuje.
Kurde, to jak ja otwieram szynki, to tam mam szynki w środku.
To w sumie tak samo jak ja. To, słuchaj, lepiej się najebać niż otwierać szynki.
Znaczy to już zależy, czy jest piątek, czy nie ma piątku, bo jak jest piątek, to faktycznie to trzeba jeść serek, a nie szynki.
Ale posłuchaj, dzisiaj jest sobota, to jest niedziela.
Znaczy już jest w sumie niedziela, bo już jest po północy.
Jak to?
No, już jest po północy.
Domelek, dawaj dalej.
Halo?
Domelek powitaj Nexus.
Nexus wpadł.
Halo? Izak?
Zaspałem sobotę?
Izak jesteś?
Jestem.
Izak, bo ja kupiłem Counter Strike'a, bo dostałem od babci dzisiaj kieszonkowe i ja chciałem, bo ty dobrze grasz Counter Strike'a, tak? Bo mi mówił Wiktor.
No tak, jestem dość dobry.
Chyba Zborowski.
No. To ten, bo powiem, bo ja słyszałem, że tam są jakieś skórki na bronie. No, tak?
Tak, zgadza się.
No i ten, bo te skórki, bo ja to oglądałem taki program, nie? Że tam były węże i one zrzucały skórę, to te bronie też tak zrzucają?
Tak, jest taka AWP, wężowa skóra nawet.
Ale nie, ale te bronie skóry nie zrzucają, one już taką mają do końca.
Nie, odpowiedz Domelek.
Ale to prawda, że one tracą skórę?
Mogę odpowiedzieć coś?
Nexus, poczekaj na odpowiedź Domelka. Domelek, wytłumacz mu to.
Tak, możesz powiedzieć Domelek.
Ale ja rozmawiam z Izakiem.
Domelek
Ale ja z Izakiem rozmawiam. Ja nie mogę rozmawiać z nieznajomymi, okej?
Ale kurwa, Gołąb jest teraz na live, nie? Więc tak, Gołąb tłumaczy. Więc to jest tak, jak wciśniesz escape, to ci wyskoczy. Jak nie wciśniesz escape, to ci nie wyskoczy.
Ale co wyskoczy?
No,
Syf na plecach.
Skrzynka, aha.
Ja usłyszałem skrzynka, nie wiem dlaczego.
Ja pierdolę, mówię wam, że żubrówki jak pijecie, to pijcie z umiarem, a nie kurwa, tak jak ja, że telefon leży wam pod spodem.
Ale co ty robiłeś?
No kurwa, piłem,
Przepraszam, potrzebuję chwili dla siebie.
Co robiłeś?
piłem.
Ale ja też piję.
Kurwa wodę, kurwa, z kranu.
No ale ty... No przecież każdy pije.
No ale chyba nie wody z kranu. Gazowaną.
No nie, no ja piję tutaj ten, taki zielony jest napój i on się, czekaj, on jest sprite. Taki zielony, znaczy on tylko ma taką, ten, on ma paczkę zieloną, ale w środku on jest,
A ty co, kurwa, oddałeś się dzieje?
ale on jest ten, on jest w środku, nie ma koloru.
Kurwa, jest
Damian już nie wie, o co chodzi, nie?
No ja nie wiem, o co chodzi, ale fajnie mi się rozmawia. Tak normalnie, że jakbym miał
No tak szczerze, prawda?
Nie to kurwa Izak, no tak powiesz szczerze, nie?
No właśnie o to chodzi, żeby tak szczerze rozmawiać, nie?
Mówię, nie?
Dokładnie, no to się właśnie to się ceni.
A nie tak jakbyś miał się podlizywał.
To Izak to w Counter Strike'a.
Dokładnie.
Ale ci powiem szczerze, Izak, że jesteś fajny.
Dziękuję bardzo.
Ale ty masz... Nie, słuchaj,
To wy się lubicie? Tak bardzo?
Słuchaj, na imię, jak będziesz Piotrek, to ci normalnie postawię 2 litry.
Fantastycznie.
Ej, gołąb, a sam
Zajebisty był ten dowcip z Grotto, naprawdę.
Ale wypijesz 2 litry na raz, czy tylko litr?
Nie wiem, chyba będę musiał sprawdzić najpierw.
A to przetestuj, żeby nie później było przypałów.
No właśnie, bo będę pił 2 litry na raz i się będziesz ze mnie śmiał, nie?
Tak, że wypijesz tylko litr, a później będzie kurwa litr i sam będę pił.
Ale jak tak słucham, nie? Bo taki sympatyczny chłopak z ciebie, to tak stawiam, że dzisiaj wyrwałeś jakąś pannę w tym klubie na tej imprezie.
No, kurwa, wyrwałem, aż mi zapaliła fajkę.
Razem z korzeniami.
Aż co?
Mi zapaliła fajkę.
Aż ci zapaliła fajkę? A to jak ci zapaliła fajkę, to znaczy, że to już chyba naprawdę się udało.
No, ale nie chciała pójść do mnie.
O kurde. No to się nie udało.
Ja się udało.
Ale mimo, że ci zapaliła fajkę, nie chciała pójść do domu, to nie wiem, nie wierzę, stary. To coś...
Bo już musiała jechać do domu.
A, no to faktycznie, no. Ale myślę, że jak już kurczę odpala fajkę, no to już chyba idzie do domu wtedy. Orł z ciałem gołąba.
No nie, no nie zostałem z takim cliffhangerem, stary. Stary, ja tu wiszę.
Domelek się nadaje na scenarzystę seriali, kurwa.
Tak, kurwa, M jak miłość, kurwa.
To ty taką masz taką duszę romantyka trochę, jak tak mówisz o M jak miłości w ogóle.
Kiedyś w życiu powiedzieli, że jestem dobrym towarzyszem rozmowy, nie?
Tak, i gołębia.
No, ja się zgadzam całkowicie. Jesteś dobrym towarzyszem rozmowy.
Możesz mi kurwa załatwiać pracówkę, nie? To ci normalnie załatwię taki wywiad, że byś miał 100 tysięcy widzów na minutę.
Pozdrawiam Elektryk 12.
To byłby dobry wynik faktycznie.
Na minutę.
Żartowałem, 10 tysięcy.
Ale już kurczę, ale już wiesz, akredytacji to już ciężko teraz prasówkę załatwić, bo już jest po akredytacjach, nie?
Tak, nawet nie dostał. No to jest przesada, nie?
No to przesada, no kurde. Koleś, który kurde w klubach normalnie gada z dziewczynami, mu fajkę odpalają, a kurde na jama go nie chce wpuścić.
Ale nie powtórzysz reszcie.
Nie, absolutnie, słuchaj, <laughs> nikt nie będzie wiedział.
Dziękuję. A jeszcze ci może powiedzieć, że żywiec zdrój mam, ale pusty.
15 tysięcy ludzi tego słucha.
Co ty powiesz?
Naprawdę.
Ty, tu jest tyle ludzi?
A to może zalinkować mój fanpage?
Że tak.
Jasne, stary, no.
Dawaj, dawaj, stary.
Myślę, że lajki wpadną.
Powiem ci, że to będzie dobry start, stary.
Dobra,
Weź jeszcze jakiegoś YouTube'a rzuć.
Tuba, tuba.
Ale to nie jest twój fanpage, to jest twój profil na Steamie chyba, wiesz, akurat.
Chuj, kurwa.
Jeden.
Pomyliłeś się, ale to się zdarza, stary. Można się pomylić zawsze, nie?
Czekajcie. Muszę otwierdzić stronę, bo mi się kurwa gdzieś scroll włączył. Czekajcie chwilę, kurwa, nie.
Zarejestrowane.
A ja pierdolę ile znajomych, kurwa. A ja, słuchajcie, jeżeli chcecie do Suprema, to mogę was suprimować. Ale to musicie, kurwa, zapłacić w skinach, kurwa. Co najmniej 5 groszy.
Destroyer. Szpinaczka dla ciebie, dzięki wielkie.
Jebane ci się wydaje.
No, kurwa.
No.